Cześć, witajcie. Dawno mnie nie było na kanale, ale jestem. I M F przedstawił nowe dane gospodarcze, nowe dane P K B, więc no musiałem zrobić film oczy-, oczywiście o tym. Przedstawię więc dzisiaj dane gospodarcze, y, za ten rok bieżący dla Polski i też dla kilku innych państw. No ale oczywiście pamiętajmy, że ten rok jeszcze trwa, mamy październik, więc też naturalnie został nam ostatni kwartał tego roku, więc to są wciąż jeszcze tylko szacunki. A na takie pełne dane musimy poczekać jeszcze pewnie z pół roku przynajmniej. I jak to bywa zazwyczaj, jest zawsze parę niespodzianek i tym razem też tak jest. I co najważniejsze, mamy w końcu dobre wieści dla Polski. Zazwyczaj I M F jest dla Polski dosyć sceptyczny, tak mi się wydaje. Tym razem jest troszkę lepiej, no ale wciąż może bez fajerwerków. Okej, ale zacznijmy może od wzrostu P K B na ten rok, jak on ma wyglądać. No oczywiście cudów nie ma, cały czas mówi się o tym, że wzrost w Polsce ma być bardzo słaby i to też potwierdzają dane według I M F-u, ma to być aby zero przecinek sześć procent. Ale generalnie sytuacja w naszym regionie, w Europie wygląda też średnio. Ma być w Europie sześć państw, w których P K B ma w tym roku spaść. I są to właśnie kraje blisko nas. Nasz najważniejszy partner handlowy, czyli Niemcy, mają w tym roku mieć recesję, P K B ma spaść o pół procent. I kolejne kraje ze spadkiem P K B to Węgry, Szwecja, Finlandia, również Litwa i największy spadek P K B ma mieć Estonia. I to Estonia będzie ważna do zapamiętania, bo też o Estonii będzie trochę później. Słabszy wzrost niż Polska osiągnął Czechy, ma to być zaledwie dwie dziesiąte procent. Lepiej niż Polska poradzi sobie Słowacja, jeden przecinek trzy procent, no ale to też jest słaby wzrost P K B. W związku z tym dochodzimy do roku o tyle dziwnego, niespodziewanego, że to południe Europy jakby zdogania wschód czy środek Europy, bo wzrost P K B w Hiszpanii, Portugalii czy w Grecji ma przekroczyć dwa procent, ma to być około dwa i pół procent. Jedynie Włochy mają mieć wzrost poniżej jednego procenta. No ale jak mówię, generalnie większość państw w Europie ma mieć ten rok słaby, jeżeli chodzi o wzrost P K B. Niewiele państw będzie ze wzrostem powyżej trzech procent. To przejdźmy do ciekawszych danych, do konkretnych danych. Na liście największych gospodarek na świecie zajdzie ciekawa zmiana. Najsilniejszy kraj z Europy ma w rankingu awansować. Co się wydaje dziwne, no bo kogo mogą Niemcy jeszcze wyprzedzić? Jednak rzeczywiście, jak prognozuje I M F, w tym roku Niemcy mają awansować na trzecią pozycję. P K B tego kraju ma wynieść ponad cztery przecinek cztery bilionów dolarów. W związku z tym wyprzedzą Japonię, która ma spaść na czwartą pozycję z P K B wynoszącym cztery przecinek dwa biliony dolarów. Tak więc chociaż Niemcy w recesji mają awansować. No ale tak się dzieje, kiedy no, przeliczamy dane na dolary. W końcu euro się w tym roku trochę umocniło, no a waluta japońska jest wciąż bardzo słaba. Stąd też no, Japonia w tym rankingu wygląda coraz gorzej, coraz słabiej.
Pozycja Japonii słabnie, więc w tym roku nawet Niemcy mają Japonię wyprzedzić. Tak więc wyścig o trzecią pozycję będzie wyglądał w kolejnych latach bardzo ciekawie, warto to obserwować. Być może Japonia na chwilę odzyska trzecią pozycję w następnych latach, a później prawdopodobnie w ciągu tych najbliższych czterech pięciu lat zajmą Indie. Również Włochy awansują, wracają na pozycję ósmą. P K B tego państwa ma wynieść około dwa biliony sto osiemdziesiąt miliardów dolarów i to wystarczy, żeby ponownie wyprzedzić Kanadę, Brazylię oraz Rosję. Największą niespodzianką prawdopodobnie będzie Meksyk. Ma awansować na pozycję dwunastą na świecie z P K B wynoszącym jeden przecinek osiem bilionów dolarów. Byłby to więc gigantyczny wzrost P K B w Meksyku i Meksyk by wyprzedził takie państwa jak Australia czy Korea Południowa. Również Turcja tutaj wygląda dobrze, no oczywiście tylko wygląda dobrze, no bo wiemy, że sytuacja w Turcji jest raczej nieciekawa. Wysoka inflacja, chociaż oczywiście zwiększa P K B, no to nie przekłada się to na wzrost zamożności mieszkańców. Jednak w tym rankingu ma awansować na pozycję siedemnastą z P K B wynoszącym ponad jeden bilion sto pięćdziesiąt miliardów dolarów, więc Turcja dołączy do grona państw z P K B wynoszącym ponad jeden bilion dolarów. A gdzie w tym rankingu jest Polska? No w pozycji mniej więcej podobnej od lat, natomiast zbliżymy się do Szwajcarii, która będzie na pozycji dwudziestej z P K B przekraczającym dziewięćset miliardów dolarów, a P K B Polski ma wynieść około osiemset czterdzieści miliardów dolarów. Tak więc wyprzedzimy Tajwan, którego P K B ma wynieść około siedemset pięćdziesiąt miliardów dolarów. Tak więc całkiem, całkiem nieźle, ale przejdźmy może do P K B na mieszkańca. Kilka miesięcy temu dostałem w komentarzu pytanie, czy uważam, że w tym roku Polska przekroczy barierę dwudziestu tysięcy dolarów na mieszkańca, skoro na większość krajów z naszego regionu tego dokonało. Wtedy powiedziałem, że myślę, że tak, tego się właśnie spodziewam. Jak tutaj sądzi I M F? No za chwilę do tego przejdziemy. Ale zacznijmy może od najbogatszych państw. Najbogatszym krajem na świecie ma być wciąż niezmiennie Luksemburg z P K B na mieszkańca wynoszącym sto trzydzieści pięć tysięcy sześćset dolarów. Na drugą pozycję ma awansować Irlandia, ponad sto dwanaście tysięcy dolarów. I trzecia ma być Szwajcaria właśnie, ponad sto dwa tysiące osiemset. Tak więc bycie krajem przyjaznym dla wielkich korporacji czy przyjaznym dla bogatych ludzi, jak widać, opłaca się. No a jeżeli martwimy się, że właśnie w P K B całkowitym Szwajcaria taka malutka jest wciąż większa niż Polska, no to pamiętajmy, że jest no, jednym z najbogatszych państw na świecie i w rankingu na mieszkańca no absolutnie jest daleko, daleko przed Polską. Gdzie tutaj jest Polska? Jak mówiłem, spodziewam się, że Polska przekroczy dwadzieścia tysięcy dolarów na mieszkańca. Mamy zbliżyć się do Grecji, już tak naprawdę się zbliżyć. Grecja ma być w okolicach pozycji czterdziestej czwartej na świecie z P K B na mieszkańca wynoszącym ponad dwadzieścia trzy tysiące. Tuż za Grecją będzie Polska z P K B wynoszącym około dwadzieścia dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt. Tak więc ładny wzrost w Polsce, a wciąż blisko nas będzie taki kraj jak Barbados czy Węgry, powyżej dwudziestu jeden tysięcy na mieszkańca dla tych obu państw. No więc chociaż tutaj Polska całkiem ładnie awansuje do roku poprzedniego, no tak wciąż no w Unii Europejskiej wypadamy blado w tym zestawieniu, w tym rankingu.
Są tylko cztery kraje biedniejsze niż Polska, bo oprócz Węgier są to jeszcze Chorwacja, Rumunia i Bułgaria. No tak więc wciąż szału nie ma. Bo taka Litwa zbliża się już do trzydziestu tysięcy, ma to być około dwadzieścia osiem tysięcy czterysta sześćdziesiąt, a też Czechy i Estonia przekroczą w końcu ten próg trzydziestu tysięcy. W związku z tym zbliżą się do takich państw jak Hiszpania czy Korea Południowa. No a Polska, no cóż, wciąż będzie wyraźnie biedniejsza niż najbogatsze, największe kraje w Europie. Pod tym względem osiągniemy około sześćdziesiąt osiem procent średniej Hiszpanii, czterdzieści osiem procent średniej Francji i czterdzieści dwa procent średniej dla Niemiec. Ale jeżeli będziemy dalej się piąć w górę, no to już wkrótce powinno to wyglądać jeszcze lepiej oczywiście. I cóż, też bardzo ciekawie robi się w rankingu P K B na mieszkańca, ale w sile nabywczej. To jest ten wskaźnik, który najczęściej podaje się w odniesieniu do, e, pokazywania zamożności czy najbogatszych państw na świecie. Również pod tym względem się chwali, że Polska już osiągnęła tam siedemdziesiąt dziewięć procent średniej unijnej, czyli blisko, czy blisko osiemdziesiąt procent średniej unijnej, więc zobaczmy, jak to wygląda w tym, na ten rok według I M F-u. Na świecie oraz oczywiście w Unii wciąż najbogatszy jest Luksemburg, dla którego jest to około sto czterdzieści trzy tysiące trzysta. Druga najbogatsza jest Irlandia, sto trzydzieści siedem tysięcy sześćset, a trzeci jest Singapur, też już ponad sto trzydzieści trzy tysiące. A gdzie tutaj jest Polska? No tu robi się ciekawie. Jak mówiłem na początku filmu, w tym roku szacuje się, że Estonia ma mieć najsłabszy wzrost, właściwie największy spadek w Europie. W tym roku P K B na mieszkańca w sile nabywczej ma wynieść w Polsce około czterdzieści pięć tysięcy pięćset, więc mamy o włos wyprzedzić Estonię pod tym względem. A do Polski Estonii ma, ma za to zbliżyć się Portugalia. Kraj, który niedawno Polska wyprzedziła, teraz znowu do Polski się zbliża niebezpiecznie. Ot właśnie tak ciekawy rok. A co jeszcze śmieszniej, Hiszpania wyprzedza Czechy pod tym względem. Dla państwa ze stolicą w Madrycie ma to być ponad pięćdziesiąt tysięcy czterysta, a w Czechach około czterdzieści dziewięć tysięcy. Na poziomie Czech ma być też Litwa, więc oczywiście jak mówimy o danych tak podobnych do siebie, no to wiadomo, że, e, w różnych latach w rankingu te państwa mogą między sobą się wyprzedzać w zależności od koniunktury gospodarczej, ale i tak jest to ciekawe, kiedy to południe Europy wyprzedza wschód Europy. No i w tym zestawieniu jest aż dziewięć państw Unii Europejskiej biedniejszych niż Polska. Tak więc jak przeliczymy P K B patrząc na różnicę w cenach, no to okazuje się, że Polska wypada już naprawdę nieźle, w-, nawet w Unii Europejskiej. Chociaż w zestawieniu do najbogatszych państw też nam oczywiście jeszcze trochę brakuje, ale mamy osiągnąć około dziewięćdziesiąt procent średniej dla Hiszpanii, siedemdziesiąt siedem procent Francji, więc też już naprawdę nieźle, i sześćdziesiąt dziewięć procent wartości dla Niemiec. A na świecie generalnie w tym rankingu najciekawiej wypadnie Gujana, o której też jakiś czas temu zrobiłem film, no bo to jest ciekawy okres dla Gujany, kiedy kraj z tak małą liczbą ludności odkrywa bogate z-, złoża ropy naftowej, no co się może dziać? No wiadomo, że wskaźniki eksplodują kiedy rozpoczyna się tak wielkie wydobycie ropy naftowej przy tak małej liczbie mieszkańców. Więc wzrost P K B w Gujanie jest obecnie najszybszy na świecie i w P K B na mieszkańca w sile nabywczej Gujana ma osiągnąć w tym roku niebotyczne sześćdziesiąt jeden tysięcy, więc ma wyprzedzić takie państwa jak Kanada, Finlandia czy Francja. I zbliżyć się nawet do wyniku Niemiec, co wydaje się no póki co totalnie absurdalne. Ale będąc tak małym krajem, no wszystko jest możliwe. Okej, tak to wygląda póki co. Tak wyglądają te szacunki. Jak mówię, no na pełne dane musimy jeszcze poczekać zapewne z pół roku, zanim wszystkie kraje zliczą całe swoje P K B za ten rok. No więc ten rok też się oczywiście musi skończyć, żeby to można było wszystko policzyć. Ale póki co mam nadzieję, że te dane w dużym stopniu się dla Polski spełnią, no bo to by oznaczało, że poprawimy swoją sytuację względem roku poprzedniego, mimo tak słabego wzrostu gospodarczego. Ale wiecie, no to też wszystko rozbija się właśnie o kwestię kursu walutowego. A wy co sądzicie o tych danych? Napiszcie koniecznie w komentarzu, zostawcie również suba oraz kciuka w górę i do zobaczenia już niedługo. Cześć!